Siemano, ja jestem Kanuga, a to jest kolejny odcinek z wpadek minecraftowych youtuberów. Jeśli jesteś nowy, nowa, to daj łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, napisz komentarz. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwsza wpadka należy do Kati. Na filmie u Wojana, Kati wylicytowała skrzynię za 45 diamentów. Jak się później okazało, w tej skrzynce była ziemia. Kati jakoś specjalnie się tym nie przejęła, zobaczcie sami.
45.
45!
Dobra, odpadam.
Co?
Okej.
Okej, 45 diamentów, Kati, przelewaj na konto Tojtka.
No nie gadaj, że tam jest coś dobrego, chyba się
O,
To ja?
popłaczę.
Palion, no Palion. <laughs>
Nie. <laughs> A, wiedziałem!
Warto było dla tego uśmiechu.
Zmarnowała,
Warto było.
O, <laughs> uśmieszek!
zmarnowała. Kati jest bardziej stratna niż ja.
Uśmieszek!
Warto było szaleć tak.
<laughs>
Druga wpadka należy do Wojana. Na jednym z filmów Wojana, Wojan poszedł do Endu, gdzie zginął w śmieszny sposób. Strasznie się wkurzył, zobaczcie sami.
A gdybym zrobił tak, najpierw tutaj perełka. O nie! O nie! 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 Nie, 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 błagam! O. Nie. Straciłem najlepszy miecz. Najlepszy łuk. Po co ja brałem ten łuk? O, zbrojkę całą. Dobra, przepraszam bardzo. Nie znajdziemy dzisiaj elektry. Jestem załamany. To się nie powinno wydarzyć. Po co? Ja pierdzielę, Wojtek. Jaki głupek. Dobra, na razie ludzie. Sorry. Do widzenia. Cześć.
Trzecia wpadka należy do Paliona. Palion na filmie, gdzie został przyjęty na Wojanowice, widać, że wchodzi do portalu, a później jest cięcie, gdzie nagle pojawia się na Wojanowicach. Jest to kolejny dowód, że mogą ustawiać filmy.
I moi drodzy, pierwszy raz w tej serii idziemy do portalu. Halucynacje i zawroty głowy. Jesteśmy! Mam do was trzy pytania. Dlaczego nie mam itemów w swoim eku? Co się stało? Czemu mam tyle wełny? A są moje buty i zniszczone. Gdzie ja jestem? Jestem na jakiejś Co tu się dzieje? Ten portal to jakiś zepsuty jest. Po drugie pytanie w ogóle. Czemu nie jestem w neterze? Co się z tym portalem stało? Halo, gdzie jest mój świat?